No to cześć wszystkim, z tej strony Kazik, jak widzicie dzisiaj kolejny odcineczek z Farming Simulator 2017. Jest dzisiaj ze mną sporo osób, bo aż 7, to znaczy ja jestem siódmą, tak, ale jest ogólnie 7 osób na serwerze, więc będzie duża akcja niby na małej mapie, więc tutaj będę jechał ja na gąsienicowym układzie bieżącniczym. Tutaj jest Mikaela.
Dzień dobry.
Pomrugaj mnie tu światełkami prawilnie, tylko...
Kaziu, zatrzymaj czas. Taki tylko
Patrz, jak ładnie ci pomrugałem.
O Jezu! Dziękuję.
I w ogóle, żebyście wiedzieli, co masterka odwaliła, to byście aż...
Nie chcę. Tutaj jest Patras
Widziałem.
Ja też.
Games Team.
Witam wszystkich.
Ja pierdzielę. Trochę wymuciliśmy, bo nie mieliśmy jak się rozłożyć. Dalej tutaj driver na Fendzie chyba.
No cześć.
Tam jest Patryk Agro Garrison.
Siemano.
Dalej na polach tam działa Konar i Hyde, którzy jak wrócą, wsiądą na małego Fenda i tutaj wsiądą nam na JCB z talerzówką i po prostu będą za nami robić.
Siema.
A my na szybkości lecimy tutaj z tym polem, później lecimy dalej na pole tam do chłopaków. G, B i poszedł. Chyba nie tak trochę wjechałem.
Ja chciałem powiedzieć, że Kaziu gra nierealnie, gdyż motowidłami więcej rzepaku obtrąca niż w kombajn cały.
Konar trochę w lewo.
Jak nierealnie, mam do góry na maksa, o czym ty tam?
Wy nie za szybko w tym rzepaku?
No, podniosłeś w tej
Dobra.
14.
sekundzie.
14 na godzinę w rzepaku to jest tak idealnie.
O, chciałem się teraz pośmiać z Kazia, bo się ze mnie śmiał, że mi dedek nie wytrzymuje, a jemu tak samo, dziękuję.
W sumie na... O, coś. <laughs> Magia dedyków.
No.
<laughs> Nie no, kurczę, co ja tu porobiłem?
No, a ze mnie się śmiał.
Fuck, poczekaj, bo się...
Halo, halo, proszę nie otwierać góry.
Moment, bo muszę zmienić ten przycisk do konsoli, tak? Do ogólnie, bo mnie to bardzo irytuje, o.
Irytuje.
No to ciężkie słowa, Kaziu, spokojnie, dobieraj może jakieś łatwiejsze zamienniki, co?
Intryguje chciałem powiedzieć, ale bardziej irytuje niż intryguje.
No jakieś może synonimy bardziej bliskoznaczne se walnij, nie? Żeby ci łatwiej było, mordo.
<laughs> Na drugim ekranie <laughs> szybko wpisać, poszukać.
Kaziu, słownik synonimów.
Nie, no nie przesadzajmy. Wiem, że jestem trochę upośledzony umysłowo. I ogólnie.
Trochę.
O ludzie, a propos, poczekaj.
XD.
A propos, jak dobrze pójdzie, czyli tego dnia co wy to oglądacie, będzie live wieczorem.
No.
I będziemy zbierać na wyjazd do Ostródy, bo Kaźmierz się z kasy wyjebał na kamerkę na live. <laughs>
A bez do jechał, serio?
No.
O, to sztyc.
O, to dobrze.
Zobaczę, kto jeszcze będzie tutaj chciał jechać i najwyżej poleci.
Ja chcę, możesz mnie zabrać po drodze.
Wiesz, Kazik, ja mam tam niecały kilometr do areny, więc już
Też bym mordo z chęcią pojechał, ale no... Inne plany już.
Nie no, rozumiem, Mikaela jedzie na narty, będzie szalał, głupiał.
Pewno się połamie tam, ale to nieważne.
Jak będzie ci tak dobrze szło jak na łyżwach, to nie.
No to się połamie. <laughs>
<laughs> Nie chciałem być niemiły, no ale dobra.
Nie, ja tam już powiedziałem, że ja to tam będę bardziej moczył gębę. <laughs>
Napit to się może,
Śniegu.
Soku.
ale nie. Ogólnie zbliżamy się bardzo szybko do 30 tysięcy.
Do świąt! A, przepraszam.
Do 30 tysięcy.
Wielkanocnych.
To też.
W tym roku do 100 tysięcy się chyba zbliżymy. Kurde, tak mi się wydaje, że mam kamerkę źle ustawioną, bo tak bardziej... Aż z tego wszystkiego mijaka zrobiłem, przepraszam was pany. Dobra. Patrz, jakie chłopaki cwane wiedzą, młode wilki, ile mamy procent, więc już jadą. Nie no, ten mod bardzo przydatny.
Ale ja nie spoglądałem na to.
Ludzie, i to nie, poczekaj, ludzie, to nie jest mod żaden tam wymyślony z jakichś stron, nie wiadomo skąd. Wszystko jest oryginalne strony farminga, czyli menu główne, moc i tam macie wszystkie mody.
Modyfikacje.
Czy modyfikacje, już nie pamiętam jak to się nazywa, ale tam jest naprawdę wszystko, więc bezproblemowo możecie wbić sobie, pobrać i sobie grać.
Pobrać.
Miki jak mnie tu dogonił tym swoim headrem.
Ło. Zobacz, jak jedziemy, zaraz się stykniemy.
Patrz.
Kamerkami.
Ale wiesz co, nawet cię fajnie widzę w tym, ze środka w kamerce autosave, bo tylko twoje motowidła mnie gonią.
Ojej.
Właśnie patrzę na ciebie, abym zrobił mijak. A, Miki mijak!
Boże!
<laughs>
Kaziu, ty... Nie będę mówił.
Przepraszam. <laughs> Tak.
Specjalnie to zrobiłem.
<laughs> Nie no skąd? No ja. Chłopaki myśleli tu we dwóch odbierać, ale jak się razem sypniemy, to jeden będzie od razu, drugi praktycznie też.
Dobra, dobra.
Więc no, powiem wam, że...
Ja tam nie oddam moje zboże.
Kaźmierz, to na zakręcie się zatrzyma, ja cię, no, sypiesz.
A ja się na zakręcie nie zatrzymuję, w biegu mnie łap, obaj łapiecie w biegu i tyle, a nie. Zakręty se
Jak cię nie trafię.
Zobacz jaki.
wymyślacie jakieś.
Wymagający.
Ta.
No.
O, dobra.
Na zakręcie to się możemy, wiesz, na piwo umówić.
Kiedy znajdziemy się na zakręcie? Z Kaźmirza nic nie będzie.
Dobra, ja tu chłopakom odjeżdżam. O, wbił kiełpas na TeamSpeaka.
Kiełpik też widzę.
Dobra, chłopaki, odwracajcie się tam. Miki mój, nie mój, mój wózek stoi tam dalej.
Mój wózek.
Nie mój, dobra.
Dobra, jaź Patryk.
Mój wózek, mój.
Podjeżdżajcie już przyczepami.
Dobra, jaź Patryk. No dobra, jadę daj pierwszym, daj. Mam pomysł, patrz. Czekajcie. Chodźcie, chodźcie.
Prawa, lewa i poszedł.
Dobra, wysypiemy się tylko i mam pomysł potem taki fajny, to ja tu zaskoczę wszystkich, nie?
<laughs> No opuść mnie to. Aha, nie to mam włączone, dobra.
Halo, halo, proszę podjechać pod górę.
Ua.
Nie, to już koguty biją 80%, a nie ma kto odebrać, no.
Jak nie ma.
No.
Ile jedziesz na godzinę? 10?
14 masz na tym opisie.
14. No, nic nie patrzysz ty.
Aha, na R się
Ja tu
O.
wysypuje skleroza, hello. Miki.
Wiem, tylko tutaj musimy trafić, o.
W dziurkę.
Dobra, elegancko. No nie elegancko.
Boż. Jadź.
Kaziu, nie poganiaj, tak? No, proszę cię.
No ja tu takie wariaty, dymy się dzieją, że...
Zachowuj się, Kaźmierz.
Tu już nie masz?
Mam, ale odjechałeś.
Oddaj to. Kurde, jak...
Matko bosko, Kaźmirz!
Co?
Poczekaj. No poczekaj, no stój, zagotował się, poczekaj.
<laughs> Włącz sypanie chociaż.
Patrz! Klapa się otwarła sama aż. Kurna, poczekaj, jak drabinkę opuść. Chryste, panie, spali się!
Miki 7-8, coś takiego.
Możesz tym... Kurde, no jak mam wyskoczyć, no?
Boże kochanego.
Szybko, kochana, pali się! No, daj się nie...
Co tu się
O!
Zaraz go zaleję.
Tu po kole, Miki.
O! Szybko, kochana, zobacz, ty!
Boże kochanego.
Chło, będą łopatę, trzeba ten rzepak wysypać, bo się spali.
Nie no tak... Ty, ale silnik markowy, ty. Aż 3, 4 znaczki
Chryste, panie.
Miga.
Mercedesa ma. Ja pierdzielę.
O.
Mordo, ale to będzie się... A jak się spali? Ja tu nie
Kazik, jak ty
Dobra, panie.
wiem, czy ja mogę dalej kosić,
tu gadasz?
Ty, jakie turbiny tu ma.
poczekaj. Ty, ja odpalę, a ty zobaczysz, czy się nie kopci przypadkiem za bardzo, co?
Dobra, włączaj. Sposób ma, zobaczymy, czy nie stój. O ty kurde.
O matko boska.
Nie chcę header załączyć, poczekaj.
Ej, pola nie widać.
Moment, bo header... O!
Ring.
O, rusza się coś.
No, poczekaj, bo nie chcę się załączyć, no. No. Weno tam, Kaziu, tam pomajsterkuj coś, no.
Poczekaj, popchnę tutaj ten wiatrok, to się bój.
Weno tam przypompuj trochę pompką paliwową może, co?
No, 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 no.
O, o, widzisz, pa! Aż wiatr też ukręci się.
Dobra.
Mory, moje.
Zamykamy klapy i jedziesz dalej.
Proszę.
Dobra, lecę. Fuck, gdzie?
Dziękuję.
Dobra, easy.
Widzisz, no taki niby klasa, tyś się zapowietrza.
Lecimy.
O, dobra.
Hagadali na renówkę.
<laughs>
<laughs> O Boże, nie, co dowalił.
Podsumował, ty.
Co ja piszę?
Konarz.
Nie chcę czatu.
Konarzesiu.
Co tam?
Nic.
Nie wierzę, ale zaorał, a gadali na renówkę.
Japa.
Wysypcie tutaj kolegę, no gdzie wy jedziecie? Ja nawet rury nie chowam, bo mi się nie opłaca.
Tu trzeba. O ty frajerze, wyprzedzić mnie chciałeś? A patrz. A taki chuj.
Miki, ale mi jaka żeś zaje.
Poczekaj, poczekaj, patrz na mnie.
Co?
Co wy tam robicie?
Pomrygałem się awaryjkami, tak?
Debil, no.
Czekaj, ja to rozjadę.
On lewi.
Uwaga, bo się wcinam.
To jest marnowanie plonów, kurde.
Przepraszam, Kaziu, nie mogłem się powstrzymać.
<laughs> Ale nie, nie będzie przede mną taki chuj, kurwa, niech spierdala do tyłu. No widzicie ludzie, to jest Mikuś. To jest Mikuś typowy.
Bo ja nie mogę headera podnosić, żeby mi się kombajn nie zapowietrzył. To wiesz, nie no.
Nie no, nie podnoś.
Mniejszość.
O matko, jak poszedł, ty! Urwie zarośkę z tyłu.
To ci urwie ośkę.
Jakże zawinął rogala.
No, to jest kontrolowane. A skąd ty to widziałeś?
Skręcił jak bydlaka.
Z drugiej strony mapy?
No bo przyjechali, a nie, przyjechali już, widzisz, wjechali na ten, gruberują już.
A?
Ja jeszcze nie.
Ale żyją.
JCB lata... Tamten sprowadza. Nie no, podejrzewam, że nie zdążymy nawet na tamten dojechać.
Gdzie nie zdążymy dojechać?
No tamto pole.
No jak kończymy to już prawie. Dwa razy dookoła dziś.
No.
No i 9 minut.
Ale zanim się złożycie.
To dojedziemy, co my nie dojedziemy? Miki, ale patrzyłem, czy fędziora zarysujesz, ty.
Mordo ty moja, widziałeś, jak zareagowałem? Ma się jednak ten refleks szachisty, nie?
No tak, bicie konia i te sprawy.
Stanowczy.
Jak zabijają, kurde, to ja fendę prawda.
<laughs> Klepanie Kazia po hełmie, nie?
Co?
<laughs>
Aż tak byłem pijany na Amrze?
Jest.
Weź Miki dosyp do pełna.
<laughs> Nie dolewaj, bo nie zjemy.
<laughs> To pogadaj z kolegą.
O Jezu, nie!
Nie.
Zmieńmy temat może na jakiś weselszy, ale sypie ładnie, co?
Nie. Dokładnie, rzepak tak oddaje, żeby tylko tak w rzeczywistości tony się zgadzały, to...
O panie.
U mnie już nie sypie.
To by pasowało, to bym rzepak zaczął siać, ty.
No chyba u ciebie nie przejdzie tak trochę.
O ty mordo, tak to by się opłacało, mimo żeby tam wiesz. Patrz, jak teraz elegancko.
Konar.
To.
A to nie, to chydę. Chydę ścigamy się, dawaj.
To tak.
Miki!
No co? Mordo, na kalkulację pojedziemy teraz, patrz.
Patrz! O skurwesyn!
Ej, wiesz co wam powiem?
Widziałeś to, mordo?
No chyba nie do końca.
No.
Patrz co dojebali.
Powiem wam, że pierwszy raz...
To się dogniecie, nie będzie widać.
Jo.
No.
Pierwszy raz na odcinku nie jadę Fendtem.
Ohoho! Konarze, markę straciłeś, widzę.
Ta.
A przecież mogłeś wziąć Fendta.
Albo stał <laughs> pierwszy i miał lepszy ten, większy zestaw.
Dobra, przyczepa pod początek i lecimy się składać.
No, Konar, nie sądziłem, że się tak sprzedasz łatwo. Naprawdę.
Jeszcze się nie sprzedałem.
Hamuluj, Kaźmierz.
Jeszcze zobaczysz.
Boże, przyleciał.
A co mi pokażesz?
Jeszcze jesteś za mało doświadczony, aby tyle wiedzieć.
Ja ci powiem, że Fed słabe hamulce masz, musisz naprawić go.
Jest.
Jak jeździ ta hamuje, ta szarżuje, ta no to się zapowietrzają, tak?
To ci tamto na wario tylko hamuj.
Kurwa, skrzynię rozjebiesz i będziesz miał na Mario hamuj.
<laughs> Halo, przyczepa, proszę podjechać.
Biegami hamować trzeba.
Dobra, tu jest mój wózek.
Biegami na wario, hamuj, no.
Coś się właśnie.
Chyba tu jest mój
R wciśnij po prostu.
No wciskam.
wózek. Nie wiem, dobra, ale będziemy lecieć dalej, tylko nie pamiętam tam do końca drogi na to pole, więc któryś z chłopaków będzie na mapie.
To bliżej podjedź.
Prosto.
No widzisz.
Mówię, jakoś idzie, dopiero my to polo skończymy chyba ten.
Później w prawo i w prawo.
A na które pole?
Kultywować.
36.
36. Tam daleko. Z racji, że mam kombajn na tym, na czym? Na gąsienicach, to mam ciężej włożyć na wózek, bo jestem niższy.
Myślę.
<laughs> A zima niższego kombajna.
Chyba myślę.
Ale co jest, kurde, raz, dwa, trzy. Teraz ja nie mogę Dobra, nie było tematu.
To czekaj, nakieruję cię.
<laughs>
Dobra, jedź. Dobra.
A gdzie? Które pole, bo ja nie wiem.
To 36.
No, powiedzcie mu tam. 36, no dobra.
Gdzie to jest?
Tam daleko.
Czekaj.
Na lewo.
No poczekaj, bo ja nie wiem gdzie jechać jak coś.
Prawy środek mapy.
Dobra.
Tu prawo na środku, dobra.
Czemu mu się spadło?
Może spierdolił.
Tu się spadło.
Ale tu ciasno tymi lekcjonami będzie.
Nawet go nie tknąłem.
Mordo, bo ten wózek trochę upośledzony jest, w końcu gramy.
Musisz kłaść bardziej na brzeg.
No.
A jedziemy tędy, czy gdzie?
A ja go tak równiutko na środek i skończę.
A tędy, gdzie Miki jedzie, dojedziemy?
Nie!
Nie wiem.
Jadę za nim.
Tu byście musieli koło 31.
Nie?
Dojedziecie, no ale będzie dużo.
A nie, no dojedziecie polnymi drogami, no dojedziecie.
No bo ja nie wiedziałem gdzie, no przecież mordo.
To Miki. No to kierujesz teraz.
A tam jedziecie.
No nie, no dobrze jedziemy, przecież co ty chcesz?
Dobrze, no.
Widzę, że zestaw z przyczepą jedzie pomiędzy nami. Także...
Tam jedziemy, no trochę pozbieramy teren, trochę map pokażesz ludziom, a nie. No, co ty myślisz?
No, mapa dość ciekawa, ale jest niby podstawowa. Będziesz miał, Miki, trochę bram do otwarcia, bo ogólnie mapa jest w bramy tak wyposażona ludzie, że łahaha. I w ogóle tu mamy...
A te asfaltowe coś
<laughs>
No żeby taki Kaziu
ciasne tutaj.
Ho, ho, ho.
nie przyszedł, sobie kombajnem wykosił i nie ma.
Nie, no tutaj po prostu nas troluje trochę, nie wiem, jakby to nazwać, autor, ponieważ no drogi nie są aż takie tragiczne, no niby są to ogrodzenia drażniące.
Auto.
Aha, Miki coś Aha, wpakował się w...
Trochę.
No.
Prawie gumę zapałem, a nie.
Gościu, a czemu headera nie złożyli do końca, tylko masz podniesiony motowidło na trasie?
Mordo, przecież nikt nie zobaczy.
Tam tuneli żadnych nie ma.
No.
Otwieraj tę bramę, lewy przycisk myszy.
Dobra, chciałem na pilota takiego, wiesz.
Pa.
Na Androida chciałem apkę pobrać i otworzyć, ale coś nie pykło.
Jak ładnie.
To nie jedna apka, że podjeżdżasz i ci się otwiera.
Zarzucił tutaj do góry. Kombajn za nami jedzie, Patryk?
Faktycznie chyba trochę dłuższą pojechaliśmy drogą.
Ja jadę.
Patryk to już muci, mordo.
<laughs> Na pewno.
O Jezu, źle
Zaraz dojedziemy.
wykminiłem trochę, ale zmieściłem się, dobra.
No popatrz, jakie ładne widoki. To już warto było tędy jechać.
No i gdzie on jest? Nie, no ładnie, sympatycznie jest, łąki fajne. Nie, teren jest naprawdę...
Mam laga, ojej.
Też miałem.
A ja nie.
A ja nie. <laughs> No, wciskam się
Ja też nie.
Miki, żyjesz?
pomiędzy.
Halo. O!
Halo?
Żyję.
Nie cofaj!
Ale czemu driver się pchasz tak, no?
No.
No miał laga, stał.
No ale <laughs> przecież mordo nie przejedziesz koło mnie.
Bym ci coś powiedział w porównaniu do dziewczyny, ale już nie będę taki.
<laughs>
<laughs> Bo chłopaki ostatnio stwierdzili, że za bardzo takich rzeczy używam, więc mówię nie.
Kto tak stwierdził? Ja się muszę z nim pogadać. To nieprawda.
Ale nie no.
Kurwa, jak tobie stoi, to nie pchasz.
O jest.
<laughs>
O Boże!
Ale to dziwnie zabrzmiało, bo Miki stał, więc ja nie wiem, jak ty tam wolisz, gościu.
Poczekaj, ja uciekam stąd.
Ale ja mu kombajn chciałem pchnąć
Nie pchaj
Tak, dobra.
obciążnikiem.
mu tego wózka, bo spadnie.
No, to będzie zakładał potem.
Dostaniesz, kurde. Miki, wiesz co zwątpiłem?
Ty hamuluj, bo to chyba wjazd na... No.
Czy my czasami na farmie nie wylądowaliśmy z powrotem?
O jest.
Nie, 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 dobrze jesteś.
Epa!
Czekaj.
Miki, ale zajebaliśmy kółkiem. Ten tu z
Brawo.
No.
przyczepą stoi, czeka, a my...
Kto?
Ale on wcześniej wyjechał.
Ale asfaltowo mieliście lepszą drogę.
Morda, ale on szybszy od nas.
Czekaj, Kaziu, bo tu jest bardzo ciasno.
<laughs> No to chyba dobrze.
O kurde, faktycznie.
Tu będziesz miał tak z lekka ciężko wjechać chyba.
<laughs> Mówisz? Gościu, hera, pa. Patrz na to.
Mikiemu, zawodowemu kombajniście mówi, że będzie miał ciężko.
<laughs> Po drzewie.
Co naszła
Ale dam radę.
Jak przenikalna, to trzeba korzystać z uroków mapy.
Francja? Lol. Faktycznie tu jest tak ciasno, że to jest...
Jak pewna osoba.
Ej, znowu mam kawałek nieurośnięty. No dobra, już rośnie.
Znowu jest błąd. Miki, po prostu my wjeżdżamy w to po lewo.
Aha.
Jest tą bramkę chyba wie.
Konar, a skąd wiesz, że ta osoba ma ciasno?
Kurwa.
Może już ma...
Dobra, przecież najwyżej może ten wózek stać, nie będzie przeszkadzał.
Poczekaj, no ja znowu mam problem się...
A Miki za pierwszym wjechał.
No mordo, ty doświadczony.
No bo Miki to tam wariat, dobry. A tu co jest? Zboże jakieś...
To jest soja.
Coś. Albo... A soja faktycznie.
Kasiu.
Driver, bo cię palnę w czapkę.
Nie.
No chciałem ci wyjechać.
O, jedzie trzeci kombajn, dobra, jest easy.
Driver, nie wiem, po coś ty tu wjechał tak.
<laughs> Nie wiem. Nie wiem, gdzie postawię.
Ty teraz tam szukaj, jak zawrócisz, ty dookoła całe pole będzie musiało wjechać.
Ja nie znajdę. Gorzej jak w lesie jest, kurwa, płot.
<laughs>
Jezu.
<laughs>
Kaźmisz.
Uwaga!
Kazik!
Dobra, trochę.
Tego nie było.
4, 7, 8 pyly.
Nic się nie stało, do góry motowidła, bo straty. Także ludzie widzicie, tu jest znacznie większe, więc na live też będzie po prostu ten save, tu sobie coś porobimy, podziałamy. Może jakieś żniwa na ziarno, nie, kiszoneczka może.
Żniwa na ziarno.
Żniwa na ziarno, Kaziu, ty.
No żniwa na ziarno, chodziło mi o kukurydzę, dobra gościu.
Ale powiedziałeś co innego, tak?
Aha.
No dobra, nieważne, nie było tematu.
Który mi ktoś mi połkuje.
Połkują cię znowu? Nie no.
Nie, kom.
Ona?
Ja mu zadałem
No.
Miki?
propozycję.
Znowu się nam zbugowała z tyłu sieczkarnię.
No to dawaj na szybko.
Dobra.
Zobacz na sieczkarnię z tyłu.
To znaczy?
Dawaj teraz.
A, bez jaj, a czemu tak?
Dobra, jedziemy.
Nie wiem, coś się czasami z nimi dzieje i po prostu one tak napierdzielają.
<laughs> Już dojadę.
Cicho.
Lol. No nie, ale nie zauważyłem tego wcześniej.
To jedź na tą drugą stronę i tam się przetnij.
Nie, wcześniej było dobrze, a jak składasz chyba, czy coś?
A ja będę robił tam.
A, chyba to klas.
Czekajcie.
Jadę z tobą tam, kurde, co ty.
Nie mogę tego rozłożyć w żaden sposób. No nie wiem.
Ale przetnij się.
Nie chcę się samemu robić.
Trudno. Po prostu lepiej rozwala, bo do góry. <laughs> Nie wierzę, ty, ale żeby się tak złożyło, wcześniej ładnie rzucało.
<laughs> No właśnie nie wiem, co się stanęło się.
Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Ale ci powiem, że jak na rzepak to i tak ładna jest, strasznie ładna wydajność.
No.
Wręcz zajebista.
Bo kurde.
Dokładnie.
Rozumiem, że klasy i wszystko, ale no nie aż taka wydajność, gościu.
Driver jak biegnie.
<laughs> Będzie nagrywał zaraz.
Masz problem?
Ty no, ale w sumie Zara będzie mógł podjeżdżać powoli, no bo już ja mam 5 ton, ty też 5. I tam jest 5, to już jest 15, Patras ma 15, 5, to już jest 15, no to kurde, będzie sporo.
To jest Patras jeszcze.
Jak zasypiemy, to do pełna.
No, będą chłopaki mieli ciężko się wyrobić później tutaj, jak załadujemy się. Ten jak leci.
Damy radę.
Mara.
Jak dzik.
Dzika?
No wyjdź z tego rzepaku, bo nawet nie poczuję, jak cię połknę.
O jest.
Tylko będzie tak
Boże.
Tak, grozisz mi?
z tyłu kupa gnoju.
Grozisz mi, pytam się. No.
Nie no dobra, przepraszam.
O. Ja myślę.
A co tu za brama?
Jakie?
Milicja będzie.
Czekaj.
Wiesz co?
Ej, zawiasy się wyrobiły, bo się nie chcą ten.
A walnę se w poprzek.
Dasz radę.
Ty, Kaziu, robisz?
Jadę.
Jak ty nie wyliczysz tego kalkulator, tak jak ja. Ty masz pomysły, powiem ci normalnie jak... Ale jeszcze nie zrobię.
No nie będę czekał, tak?
A to nie mogłeś dookoła pojechać?
A po co? Trzeba se w życiu utrudniać.
Tak żeby... No w sumie racja.
Czekaj, muszę tak jechać w miarę prosto, bo z tego co ja widzę, to tak szedłem po łuku.
No.
A po co ja tu jadę? Kurwa. Na koniec ty jadę.
Zaraz będziesz potrzebny, poczekaj. Dosypiemy tą fortunkę.
Teraz jest dobrze. Co, dużo tam ci zostało? Na header? Mieścisz?